<laughs> O, Drift. Skull Trooper. Bumble i Carbide. Nie pamiętam, jak on się nazywał.
To ty z pamięci ich podałeś wszystkich, tak?
Wow. Tak.
No dobra, krótko mówiąc, mamy dzisiaj w programie.
Omega. Fortnite'owe figurki. Dobra, mamy już wszystkie figurki. Od razu wam mówię na wstępie, że w tym odcinku będzie konkurs, ale to szczegóły na koniec. Tutaj mamy kilka takich topowych, ekskluzywnych właśnie figurek, jak na przykład tutaj Kruk, albo te dwie tutaj postacie, takie z RPG-iem i granatnikiem, no i Black Knight, czyli taka z chyba drugiego sezonu figurka.
No i jest też Skull Trooper.
Tak, Skull Trooper, który był do kupienia. No, jestem ciekawy, jakiej one są jakości i czy będą miały jakieś ruchome właśnie elementy. 12 skinów, 12 figurek. Myślę, że zaczniemy od tej strony. Biorę sobie Skull Troopera. On tutaj ma LKM-a w zestawie i kilof, kosę. Chyba to jest mój ulubiony według mnie kilof. Dobra, mamy tutaj. Mamy już naszego Skull Troopera. Fajna, taka niebiesko-przezroczysta podkładka. Gumowy LKM, który został niestety wycofany z gry. Który był Tak.
Gumowy, no tak, i dwukolorowy.
No i moja ulubiona kosa też gumowa.
Widać, że jest taka potępiona. Jakość, no widać, że dobra. Zresztą ja wiedziałem, powiem wam szczerze, że jakość będzie dobra, bo to jest firma australijska. Mieliśmy już kiedyś produkty od tego właśnie łosia. Dystrybutorem jest EP.
Ręce i głowa są, można nimi ruszać. Nogi pozostają w takiej pozycji.
Ok, ale przyjemna, przyjemna w dotyku jest. Już widzicie, jaka jest jakość wykonania. Bardzo dokładne są te grafiki.
Tak.
Czyli tułów mu się obraca, tak? Czy tułów nie?
Tu.
Ręce i głowa, tak? Mhm.
Tak, ręce i głowa.
Czyli są dwa punkty ruchome.
Jeszcze mu wsadzę LKM-a, zobaczymy, jak on się tutaj trzyma.
No i jest.
Tak, z LKM-em i z naszym kilofem. Fajnie wygląda, przygląda się temu właśnie LKM-owi. Drift. Drift. Myślę, że fajny skin. Już widzę, że ma zupełnie inne ułożenie niż ten Skull Trooper.
Proszę bardzo, figureczka. Ukryte słowo. Hashtag Fortnite Polska. Aha, jemu się tak lekko kręci głowa. I trochę tak ręce, a nie. 360 mu się kręcą ręce. Fajnie.
Czyli też głowa i dłonie, znaczy i ramiona.
Tak.
Mhm. Jakie mamy wyposażenie?
Mamy na pewno MK, czyli zwykły karabin szturmowy.
Okej.
Zwykły karabin szturmowy.
To jest robione na wzór M16, karabinu M16, okej.
A teraz Ragnarok, lodowy taki król. Proszę bardzo.
No jemu nawet podstawka będzie pięknie pasowała. Czyli również głowa, dłonie, ale tu jeszcze mamy płaszcz. Płaszcz również jest gumowy, elastyczny.
Peleryna taka.
Tak, peleryna, masz rację, peleryna to jest mój błąd.
Tutaj jakby co, to on miał edycję skinów, czyli jakby mógł inaczej wyglądać, mógł być bez tej maski. To jest takie na max ulepszone.
Mhm.
Spoko naprawdę wygląda. Na razie mi się najbardziej podoba zdecydowanie, myślę, że Drift. Fajnie, fajną ma pozę po prostu. Bierzemy teraz Black Knighta i przeze mnie nazwaną koszykarkę.
To jest dwupak, to trzeba podkreślić, bo mieliśmy do tej pory pojedyncze opakowania, teraz będzie dwupak.
Tak, to jest już dwupak, tak. O, już widzę, że ale pięknie wykonane.
Warto zwrócić uwagę, że na pudełkach są specjalne takie plakietki, jak widzicie, błyszczące. No i one właśnie mówią, że jest to produkt oficjalnie na licencji Epic Games Fortnite'a, tak? Także trzeba zwracać na to uwagę. A tu mamy...
Black Knighta.
A, to bardzo chciałeś go, tak?
No. I mamy jeszcze do niego, to jest plecak jego, tak. Też bardzo fajny.
Tarcza, plecak tarcza ze smokiem ziejącym ogniem. Tutaj broń.
No i teraz mamy na to, co ja najbardziej czekałem. Myślę, że wy też. Czyli mamy czteropak. Czteropak, czyli ten największy.
Mamy Rexa, mamy figurkę z RPG-iem, mamy kruka.
Tak.
Dawaj.
Plecak.
Trzykolorowy plecak.
Granat impulsywny.
O kurde. Tak może go trzymać, jest z uchwytem, także figurka może go dowolnie sobie trzymać w dłoni. Kolejny plecak do Rexa. Kolejny plecak, tym razem już do kruka.
Kujące, z kującymi tutaj elementami. Kilof, kilof, taki właśnie wspinaczkowy. I jest pierwsza figurka z czteropaka. Nie wiem, czy on coś cokolwiek widzi w tej masce. Kto jest następny?
Gościu z...
Następny jest pokaż tego RPG, on jest najważniejszy ten RPG. Tu, du, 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 du. Trzy kolory, ale nie trzy kolory, bo ma jeszcze grafikę z uśmieszkiem. O, mamy już kruka.
Mhm.
Kruk już czeka na swoje. I Reksio.
Teraz mamy Rex. Tak, Rex.
Nasz Reksio.
On ma strasznie ostre te kolce. To jest naprawdę strasznie ostre.
Co, skaleczyłeś się przy wyjmowaniu?
No prawie.
No prawie. No, oni są niebezpieczni.
Mam taką dziurę.
Okej, i zostały nam dwa zestawy.
Tak, i właśnie chcę powiedzieć o tych zestawach. Te zestawy wy możecie wygrać. Wystarczy mieć zasubskrybowany mój kanał, polajkowany film. Musicie napisać w komentarzu, jaka wam się najbardziej podobała postać z tych wszystkich.
Mhm.
I napisać ukryte słowo, hashtag i właśnie to ukryte słowo.
No dokładnie, dobrze, dobrze.
I teraz wam pokażę, jakie według mnie by pasowały postacie takie, gdyby miały rywalizować. Tak.
Do pojedynku, wystawiasz do walki, tak? No to bardzo dobrze.
Tak. No to bierzemy Skull Troopera,
Mhm. Przeciwko.
Black Knight. Drifta myślę, że kontra on. Ragnarok kontra Kruk. Ten z RPG-iem kontra ona. No i Rex sam zostaje, on nie ma.
No ale Rex, no możesz wybrać z tych też, gdzie go byś wystawił
No to zdecydowanie do Omegi. Do Omegi.
do Omegi. Omega ma też dwa rodzaje broni. Tutaj mają dwa kilofy, też dwa rodzaje broni. Ta broń fajna jest. Wiesz, jak ona się nazywa? Pamiętasz?
Tactical.
Okej, jak oceniasz jakość figurek, wykonanie, funkcję?
No w skali od 1 do 10 na wszystko to 10 na 10, bo naprawdę strasznie mi się podobają. Naprawdę fajne wykonanie i tych figurek, ale i też broni. Mają właśnie ruchomość rąk, głowy, także tak normalnie. Bardzo mi się podobają, a szczególnie tych dwóch. Tych dwóch.
No ten topór tutaj się aż błyszczy.
Tak, on jest ze złota. I jeszcze obserwujcie nasz kanał, czyli wciśnijcie czerwony guzik i komentujcie. Siema.